Oni po prostu nie mieli zaufania do ludzi białych, których Hawajczycy rdzenni nazywali haole, czyli ci, którzy nie umieją oddychać. Potomków dawnych ludów jest coraz mniej. W ogóle na Hawajach jest podobno sto pięćdziesiąt różnych narodów w tej chwili. Bardzo, bardzo duża mieszanka.
Cześć, jestem Ania Żarek. Jestem coachem matrycy energetycznej. Wróżę z kart tarota i wahadełka. Pasjonuje mnie psychologia, parapsychologia, rozwój duchowy i osobisty. Pomagam ludziom w podejmowaniu decyzji, rozwiązywaniu problemów dotyczących pracy, biznesu, miłości, relacji z ludźmi i innych. Przyjmuję klientów na indywidualne sesje, osobiste, telefoniczne i online.
Co to jest Huna? Huna jest to bardzo ciekawy system wiedzy, poglądów, wierzeń, filozofia życia rdzennych Hawajczyków, czyli mieszkańców wysp Hawaje, stanu Hawaje amerykańskiego, który jest poza kontynentem, daleko, daleko od Stanów Zjednoczonych takich właściwych na kontynencie. Mowa tutaj o Hawajczykach rdzennych, bo obecnie po prostu wszyscy są Amerykanami, już tych potomków dawnych ludów jest coraz mniej. W ogóle na Hawajach jest podobno sto pięćdziesiąt różnych narodów w tej chwili. Bardzo, bardzo duża mieszanka. Rdzenni Hawajczycy to byli, to były ludy polinezyjskie, które przypłynęły na Hawaje, tam się osiedliły.
W ogóle nazwa Huna to nie jest nazwa używana przez nich, to jest nazwa nadana przez badaczy Huny, prawdopodobnie Max Freedom Long. To był Amerykanin, który około roku tysiąc dziewięćset siedemnastego przybył na Hawaje, przebywał tam kilkadziesiąt lat i bardzo zainteresowała go kultura Hawajczyków rdzennych. Chciał dowiedzieć się coś więcej o ich kulturze, o wierzeniach, poglądach, o ich takiej specyficznej filozofii życia, a oni bardzo nie chcieli mu powiedzieć, ukrywali. No, oni po prostu nie mieli zaufania do ludzi białych, których Hawajczycy rdzenni nazywali haole, czyli ci, którzy nie umieją oddychać. Ponieważ w hunie jest tak, że oddychanie jest bardzo ważnym procesem. W czasie oddychania zbiera się manę, energię życiową i ta energia życiowa jest potrzebna do hawajskiej modlitwy, do proszenia o coś, więc uważali, że jak ludzie biali, którzy nie umieją oddychać, jak oni się mogą w ogóle modlić, skoro nie mają energii życiowej, nie mają tej many. Nie rozumieli białych ludzi. Być może dlatego Max Freedom Long nazwał system hawajski Huna, ponieważ Huna w języku hawajskim oznacza sekret albo tajemną wiedzę. Być może dlatego tak nazwał, że Hawajczycy początkowo nie chcieli się tą wiedzą z nim podzielić. Później, jak go bliżej poznali, to już było inaczej. Max Freedom Long spopularyzował Hunę, napisał wiele książek na jej temat. Po nim był Serge Kahili King, autor słynnej książki Szaman Miejski. Była też autorka Otha Wingo, to jest autorka podręcznika Huny, a w Polsce Hunę spopularyzował nieżyjący już chyba pan Leszek Żądło. Huna była bardzo popularna w Polsce w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Ja uczyłam się Huny u Martyna Karuwersa. To był nauczyciel duchowy, który kilka lat spędził na Hawajach i miał taką okazję, że mieszkał u prawdziwych kahunów, czyli prawdziwych mistrzów Huny, bardzo szanowanych, z ogromną wiedzą na temat tej kultury. I on po prostu, ponieważ mieszkał u nich jako lokator, to spisywał wszystko, co mówili i potem nauczał Huny w Polsce przez około dziesięć lat, a potem około dziesięć lat w Chorwacji. Kilka lat temu zmarł.
Ja byłam u niego na sześcioweekendowym kursie, w zasadzie sześć modułów po cztery dni, to był kurs Huny, a potem byłam na kursie siedem modułów po pięć dni, to był kurs, kurs nazwany Soul Work, praca z duszą. Ten kurs również był oparty w dużej mierze na hawajskiej hunie. I cały ten cykl, dwuletni cykl kursów był zakończony kursem dwutygodniowym w roku dwa tysiące pierwszym, także dwadzieścia parę lat temu, na Hawajach, na wyspie Big Island, gdzie w kilkanaście osób jeździliśmy z Martynem po całej wyspie, badaliśmy miejsca mocy, mieliśmy spotkanie z dwiema kahunkami, mogliśmy uczestniczyć przez kilka godzin w zajęciach takiej komuny, jakby, gdzie studenci z całego świata, młodzi ludzie przyjeżdżali no, uczyć się od tych kahunek. Także bardzo to był ciekawy wyjazd. Huna obecnie nie jest tak bardzo popularna, ale ponieważ jest bardzo ciekawym tematem, postanowiłam ponownie przybliżyć, być może i Was zainteresuje. Dzisiaj powiem o siedmiu zasadach huny, siedem głównych zasad huny. Opowiem o nich krótko, ponieważ nie chcę Was zawężać, ponieważ te zasady warto tak dla samego siebie przemyśleć, bo każdy trochę inaczej je odbiera. Ja powiem to, co ja myślę, a Wy możecie myśleć zupełnie coś innego, ale to są ciekawe rzeczy, które można wykorzystać w życiu dla, dla własnych sukcesów, dla własnego szczęścia. Posłuchajcie. Zasada pierwsza. IKE w języku hawajskim. Świat jest taki, jak myślisz, że jest. Ta zasada daje nam jako człowiekowi ogromną moc, ponieważ Hawajczycy uznawali, że nie ma czegoś takiego jak obiektywna rzeczywistość. Zależy od osoby, która na tę rzeczywistość patrzy, tę rzeczywistość odbiera, jak ją ocenia, jak ją nazywa. Czyli teoretycznie tę samą rzeczywistość możemy nazwać, że coś się dzieje złego albo coś się dzieje dobrego. Jak możemy to wykorzystać? Możemy wykorzystać dla stworzenia lepszego, piękniejszego świata. Świat jest taki, jak ty myślisz, że on jest. Więc jeżeli będziesz zwracać uwagę na swoje myśli, kontrolować je, zmieniać na łagodniejsze, na bardziej pozytywne, to być może za jakiś czas twój świat stanie się piękniejszy. Po prostu będziesz go lepiej oceniać, a później lepiej odbierać.
Zasada druga. Kala. Nie ma ograniczeń, wszystko jest możliwe. Pomijając jakieś specyficzne przypadki, to bardzo często jest tak, że większość naszych ograniczeń jest w naszej głowie. Na przykład ktoś chce założyć firmę, ale mówi tak, ale ja nie mam czasu, nie mam pieniędzy, nikt mnie nie wspiera, nie mam dobrych wzorców, nie potrafię, a skąd wziąć pracowników, a kto będzie to rozliczał, a nie mam pomysłu i tak dalej. I ludzie potrafią sobie znaleźć kilkanaście ograniczeń po to, żeby czegoś nie zrobić, a gdyby te ograniczenia symbolicznie zdjąć z głowy, odsunąć na bok i popatrzeć na rzeczywistość bez tych ograniczeń, to okazałoby się, że wcale nie jest tak źle, że wiele rzeczy da się zrobić już z, tą, z tej sytuacji, którą mamy, czyli z tymi pieniędzmi, które mamy, z tą wiedzą, którą posiadamy, no powiedzmy bez wsparcia rodziny, ale można znaleźć jakiegoś przyjaciela, który wesprze i tak dalej. Nie ma ograniczeń. Tę zasadę możemy wykorzystać w taki sposób, żeby badać swoje ograniczenia. Na przykład napisać sobie na kartce, co chcę osiągnąć w ciągu najbliższych miesięcy i zrobić sobie taką burzę mózgów. Dlaczego mi się to ma nie udać? Wypisać te wszystkie powody, a potem skreślić, na przykład napisać odwrotnie albo spalić kartkę z ograniczeniami, no coś zrobić symbolicznego lub pragmatycznego, żeby spojrzeć inaczej, inaczej, spojrzeć z perspektywy, jakby nie było ograniczeń. Zadawajmy też sobie pytania otwarte. Na przykład, co bym zrobiła, jakbym nie miała żadnych ograniczeń? Dokąd bym pojechała na wakacje, jakbym mogła pojechać wszędzie? Co bym sobie fajnego kupiła dla siebie, jakbym nie miała ograniczeń finansowych? I tak dalej. Takie pytania poszerzają zawsze wachlarz naszych możliwości, bo okazuje się, że pewne rzeczy wcale nie są takie niemożliwe, jak myśleliśmy na początku. Zasada trzecia. Makia. Energia podąża za uwagą. Ta zasada jest bardzo znana. Ona tak, tak jakby weszła do języka współczesnego. Wielu trenerów, coachów coś w tym stylu mówi, że właśnie jeżeli coś chcesz osiągnąć, to skupiaj się na tym, co ci może pomóc, co w sobie masz, co cię nakieruje na ten sukces, a nie myśl o ograniczeniach, nie myśl o przeszkodach, nie myśl o problemach. Skieruj swoją uwagę na to, czego chcesz, a nie na to, czego nie chcesz. Energia podąża za uwagą. Wyobraź sobie, gdyby to tak było, że masz jakąś walutę do wykorzystania, na przykład sto dolarów. I masz te sto dolarów do wydania i masz do wyboru, czy wydasz na rzecz, której pragniesz, której potrzebujesz, której chcesz, czy wydasz te sto dolarów na coś niepotrzebnego, czego wręcz nie chcesz. Odpowiedź jest oczywista. Każdy by wydał na to, czego chce. A jak my robimy z naszą energią? Mamy jakieś marzenia, na przykład, żeby była zgoda w rodzinie, żeby nie było konfliktów. A na co kierujemy naszą energię? No, bywają sytuacje, że kierujemy energię na przypominanie sobie, co nam ktoś z rodziny kiedyś i ostatnio, i jeszcze parę miesięcy temu złego zrobił, i odnawiamy sobie to w naszym umyśle i przypominamy sobie, jak to ten ktoś źle postąpił, zamiast skierować uwagę na to, co chcieliśmy na początku, czyli zgoda, kompromis, kompromis, miłość w rodzinie. Więc kierujmy naszą uwagę na takie rzeczy, jakich chcemy, tak jakbyśmy wydawali cenną walutę. Zasada czwarta, manawa. Teraz jest momentem mocy. Siła teraz. Przypomina mi się seria książek Eckharta Tolle Moc teraźniejszości. Bo co my tak naprawdę mamy w ręku? Mamy tylko teraz, tylko teraźniejszość. Nasze życie składa się z wielu kolejnych momentów teraz. I tylko teraz coś możemy zrobić. Przeszłość była, minęła. Przyszłość jeszcze nie nadeszła. Mamy w ręku moment teraz do wykorzystania. Od nas zależy, na co wykorzystamy ten moment i kiedy coś zrobimy. Na przykład tak zwana prokrastynacja, odkładanie rzeczy na później, albo niektórzy mówią na wieczne nigdy. Po co odkładać? Jeżeli masz coś do zrobienia, jakiś projekt mały czy duży, rób to teraz.
Im szybciej, tym lepiej. Teraz masz wszystko, czego potrzebujesz. Teraz zacznij i szybciej osiągniesz sukces, szybciej sprawdzisz, czy coś zadziałało, czy, czy miałeś dobry pomysł, czy nie za bardzo, czy trzeba coś zmodyfikować. Nie czekaj na moment jakiś w przyszłości, że kiedyś będziesz mądrzejsza, lepsza, lepiej będziesz umieć. Nie. Teraz jest twoim momentem mocy. Wykorzystaj swoje teraz jak najlepiej. Zasada piąta. Aloha. Kochać to dzielić się swoim szczęściem. W zasadach Huny jest tak, że miłość jest największą siłą w całej przyrodzie. Z tym, że nie jest to, nie tylko to jest miłość rozumiana w sensie takiej miłości romantycznej, jak jest między mężczyzną a kobietą. Jest to miłość głębsza, taka uniwersalna, miłość do siebie, do ludzi, do świata, do rodziny, do przyjaciół, do znajomych, nieznajomych. Po prostu miłość do wszystkich. Oczywiście miłość um, może dać ten, który sam siebie kocha, więc zaczynamy od miłości własnej, od szacunku dla, dla siebie, od miłości do siebie, od traktowania siebie z łagodnością, z delikatnością, tak jakbyśmy sami byli dla siebie najlepszym przyjacielem, jak, jakiego możemy mieć w życiu. Jeżeli osiągniemy ten stan miłości do siebie, wtedy jesteśmy gotowi dzielić się miłością, szczęściem z innymi ludźmi i wtedy po prostu podarowujemy to szczęście poprzez nasze interakcje, poprzez kontakty, poprzez traktowanie innych ludzi z miłością, z szacunkiem, z dobrocią. Tak najlepiej musimy traktować ludzi, najlepiej jak umiemy, tak można nazwać. Tak jak siebie samego traktujmy innych. Także tutaj bardzo to jest podobne do zasad, do zasad chrześcijaństwa. Kochaj bliźniego swego jak siebie samego. A ta zasada w języku hawajskim nazywa się aloha, na pewno słyszeliście to słowo. To słowo ma wiele znaczeń, ale między innymi kochać to dzielić się swoim szczęściem. Zasada szósta. Mana. Moc pochodzi z wnętrza. Ta zasada bardzo by się przydała Polakom, bo Polacy lubią narzekać i krytykować. I Polacy tak często robią, że szukają winnego na zewnątrz. To znaczy mają swoje niepowodzenia i mówią, że to ktoś z rodziny, albo szef, albo rząd, albo rynek, albo ekonomia, cokolwiek, tylko nie ja.
A ta zasada mówi o tym, moc pochodzi z wnętrza, czyli biorę odpowiedzialność za to, co się dzieje w moim życiu. Ja mam pełną moc, żeby kontrolować swoje życie, żeby panować nad swoim życiem, żeby tworzyć. Nikt nie jest winny, jeżeli coś u mnie jest źle, coś się źle dzieje. Ja wtedy za to odpowiadam. Powinnam coś zmienić w sobie, w swoim wnętrzu, bo moja moc pochodzi z mojego wnętrza, a nie, nie oddaję swojej mocy ludziom na zewnątrz. I zasada ostatnia, siódma, mono, skuteczność jest miernikiem prawdy. Wyobraź sobie, że masz jakiś projekt, przygotowujesz się, zastanawiasz się, wyjdzie czy nie wyjdzie, robisz jakieś kroki, analizujesz plusy, minusy i tak dalej. Według tej zasady skuteczność jest miernikiem prawdy. Czyli robisz coś i później są w zasadzie dwa wyjścia. Wyjdzie albo nie wyjdzie. Po prostu robisz coś, sprawdzasz, jak wyjdzie, to znaczy, że założenie było prawdziwe, bo na końcu okazało się skuteczne, wyszło coś dobrego. A jeżeli okaże się coś nieskuteczne, no to oczywiście możesz albo odrzucić pierwotną zasadę, albo zmodyfikować, jakoś przerobić, żeby, żeby jeszcze coś z tego wyciągnąć. Ja tak mówię na sesjach matrycy energetycznej, że robimy jedną sesję z klientem, nie zakładam na początku serii, robimy jedną sesję i po dwóch, trzech miesiącach sprawdzamy. Jeżeli coś się zmieniło na dobre, jeżeli cokolwiek przynajmniej drgnęło po sesji, to znaczy, że sesja była skuteczna. Jeżeli sesja była nieskuteczna dla, dla danego klienta, możemy jeszcze raz dla pewności powtórzyć, ale jeżeli po drugiej sesji znowu nic by się nie zmieniło na lepsze, no to wtedy uznajemy, że dana metoda nie podchodzi pod danego klienta, trzeba szukać czegoś innego, jakiejś innej recepty. Podsumowując, na początku powiedziałam, czym jest Huna, teraz powiem, czym Huna nie jest. Huna nie jest systemem wierzeń religijnych. Huna nie jest żadną religią. Bardziej niż religią można nazwać ją filozofią życia, pozytywną filozofią życia. Tak więc Huna nie kłóci się z żadnymi poglądami religijnymi, każdy może ją stosować. Poza tym Huna jest bardzo łagodna i bezpieczna dla każdego, ponieważ jest to filozofia życia, która jest oparta na miłości i szacunku do siebie, do rodziny i do innych ludzi. A takie rzeczy nikomu naprawdę nie zaszkodzą.
Jeśli spodobał Ci się mój film, proszę daj łapkę w górę, naciśnij przycisk subskrybuj. Pamiętaj też o dzwoneczku. Jeśli naciśniesz dzwoneczek, będziesz dostawał powiadomienia o nowych filmach na moim kanale na YouTubie MagicznyCoaching pisane razem. Jeśli znasz kogoś, komu ten film by się przydał, proszę udostępnij go. Wszystkie materiały, które przygotowuję, są dostępne także na mojej stronie internetowej magiczny coaching kropka p l. Tam znajdziesz wiele ciekawych artykułów na tematy rozwoju osobistego i duchowego.